Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jestem Lila i mam przyjemność poprowadzić dla Was zajęcia sportowe, które jakże są ważne w naszym życiu codziennym. Są bardzo proste, dla każdego do wykonania bez problemu, ale bardzo ważne. Więc kochani, wstajemy z krzeseł, wstajemy z kanap i zapraszam Was do ćwiczeń. Stajemy na szerokość bioder, swobodnie, głowa też wyprostowana, kręgosłup prosty, prawdaż? I teraz tak, krążenia ramion do tyłu, od tego zaczynamy. Całe zmęczenie, słuchajcie, stres, to wszystko, co kumuluje nam się właśnie w partiach ramion, ważne jest, aby je rozmasować, tak? Także zapraszam Was do tej aktywności i do siły, której tutaj musimy użyć. Bardzo mocno krążymy, rozmasowujemy to wszystko, co generuje nasza podświadomość tak naprawdę. Teraz to samo do przodu, mocno. Użyjcie siły, bo warto. Tak jest. I jeszcze trzy, dwa, jeden. Ok. Teraz unosimy ramiona, opuszczamy. Bardzo mocno. Tak jest. Użyjcie siły również tutaj. Mocno. I zapraszam. Jeszcze cztery. Jeszcze trzy. Jeszcze dwa. No i jeden. Teraz zgoła ruch odwrotny, czyli ramiona do przodu i w tył. Pokażę Wam to bokiem, jak miałoby to wyglądać, tak? Chodzi o to, żeby zaangażować odcinek piersiowy kręgosłupa. Właśnie tak. Kiedy mamy nadmiar pozycji siedzącej w ciągu dnia, takie ćwiczenie jest niezbędne, kochani, także zapraszam. Jeszcze trzy, jeszcze dwa, no i jeden. Rozluźniamy. Teraz unosimy ręce w ten sposób, zgięte w łokciach pod kątem prostym i wykonujemy skręty tułowia. Tutaj już chodzi o to, żebyśmy kręgosłup sobie rozciągnęli, co też jest bardzo ważne, kiedy mamy właśnie nadmiar pozycji siedzącej. Żeby było jasne, pozycja stojąca też nie służy kręgosłupowi w nadmiarze, więc teraz rozmasujemy sobie pięknie, rozciągniemy ten kręgosłup. Jeszcze dwa razy poproszę. I jeszcze raz. Dobrze. Teraz dłonie umieszczamy na biodrach, zginamy kolana i krążenia bioder. Wiem, kochani, znacie to ćwiczenie, ono się Wam kojarzy, bo to jest klasyka gimnastyki tak naprawdę, ale jak to klasyka, zawsze jest na czasie. Także jak najbardziej zapraszam. I kręgosłup teraz korzysta, obręcz biodrowa. Tak jest. I tak jak mówię, do wykonania dla każdego, bez względu na wiek, na kondycję i w drugą stronę to samo. Ok. Tak jest. I jeszcze dwa razy.
I jeszcze raz. Wystarczy. Wciąż stoimy na szerokość bioder, ręce wzdłuż ciała, wspinamy się na palce i opadamy na ciężkie pięty. Tu też bardzo ważne jest to ćwiczenie, ponieważ na tak zwane uczucie zmęczonych nóg świetnie działa. To uczucie dotyka każdego, bez względu na to, czy dużo siedzimy, dużo stoimy, czy dużo chodzimy nawet, tak? Takie ćwiczenie jest rewelacyjne. Na kręgosłup również, na narządy wewnętrzne również i na wzrok, jak się okazuje, słuchajcie, również. Więc zachęcam. Cztery, trzy, dwa, jeden. Rozluźniamy sobie nogi teraz. Stajemy nieco szerzej. Unieśmy ręce do góry, splatamy dłonie, wyciągamy się jak najwyżej. To też zawsze działa rewelacyjnie na kręgosłup i nie tylko. Wyciągnij się do góry, ale cały czas spokojnie oddychaj. Wdech nosem i wydech ustami. Nie rozłączając dłoni, rozluźnij kręgosłup i przechylamy się w prawą stronę razem ze mną. Zapraszam. Tak jest. Uśmiechnąć też się możesz jak najbardziej, to zawsze pomaga. Napięte mięśnie brzucha i wyprost, i to samo w drugą stronę. I w lewo, tak jest. Tu też oddychaj swobodnie, spokojnie. Napięte mięśnie brzucha i wyprost. Rozłączamy dłonie, opuszczamy w dół, złączamy je tuż za plecami, też pokażę Ci to bokiem. I odwodzimy jak najdalej ręce, żeby ściągnęły się łopatki. Brzuch wciągnięty cały czas. Tak jest. I trzymamy. Cztery, trzy, dwa, jeden. Rozłączamy. Strzepujemy takie zmęczenie, które się zawsze pojawia po tego typu ćwiczeniach, chociaż niepozornych, ale zawsze. Nabieramy powietrza nosem, ramiona unosimy do góry i powoli wypuszczamy powietrze ustami i wraz z tym wydechem pięknie opadają ramiona w dół. Tak jest. Jeszcze raz wdech. Ramiona do góry i powoli wydech. I ostatni raz to samo. Głęboki wdech. Nosem oczywiście i bardzo długi wydech ustami. Także kochani, jak widzicie, nie są to skomplikowane ćwiczenia, ale bardzo dużo wnoszące w naszą codzienność tak naprawdę. Bardzo Wam dziękuję za dzisiejszy odcinek. Teraz wracamy do wywiadu oczywiście, a my widzimy się w kolejnej odsłonie. Pozdrawiam.